Dwie ważne inwestycje kulturalne w Białymstoku zostały wysoko ocenione przez ministra kultury Bogdana Zdrojewskiego. Chodzi o galerię Arsenał w Starej Elektrowni oraz Muzeum Pamięci Sybiru na Węglowej. Poinformowali o tym na konferencji prasowej prezydent Tadeusz Truskolaski oraz poseł Robert Tyszkiewicz.
Muzeum Sybiru, symboliczny zupełnie projekt w skali kraju. Zależało nam na tym, aby pan minister objął tę inwestycję swoim osobistym patronatem i w ten sposób wprowadził ją w poczet ogólnopolskich ważnych inwestycji muzealnych. Mamy do zakomunikowania miłą wiadomość. Tak się stało. Pan minister obejmuje to przedsięwzięcie swoim patronatem. Jest również gotów ze środków europejskich wesprzeć w potrzebnej kwocie około trzydziestu do czterdziestu milionów budowę tego muzeum. A co dla nas również szalenie istotne, jest otwarty, wyraża gotowość współfinansowania, dofinansowania ze środków budżetowych Ministerstwa Kultury funkcjonowania muzeum po zakończeniu tej inwestycji.
Poseł Tyszkiewicz podkreśla, że dzięki temu wsparciu Muzeum Sybiru staje się projektem ogólnopolskim.
Co do Galerii Arsenał, wielki projekt, tym razem oscylujący około dziewięćdziesięciu milionów złotych, oparty o rewitalizację obiektu poprzemysłowego przy elektrowni białostockiej. Również bardzo wysoko oceniony przez pana ministra. Pan minister zapowiedział, że jeśli projekt ten przekroczy kwotę dwudziestu milionów euro, znajdzie się na liście indykatywnej głównych projektów inwestycyjnych ministra kultury. To jest bardzo ważna zapowiedź. Bardzo wysoko również oceniony, w pełni, jak potwierdził pan minister, wpisujący się w strategię i program działania ministerstwa.
Oba projekty mają być realizowane przy wsparciu unijnym.